Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o pasjach. Zapewne każdy z Was ma jakąś swoją pasję. Ktoś zbiera znaczki, ktoś e, inny może kolekcjonuje pocztówki, ktoś inny może jest modelarzem kolejowym. Bardzo ciekawa pasja. Ja jestem majsterkowiczem. A być może ktoś z Was kiedyś będzie chciał zmienić swoją pasję. Na przykład ktoś będzie z Was chciał malować. I dzisiaj chciałem właśnie o tym porozmawiać. Żeby malować, zapewne wiecie, na czym można malować. Na pewno w szkole malowaliście na kartce papieru. Można malować oczywiście na desce, ale najbardziej popularną metodą malowania jest metoda malowania na płótnie. Żeby malować na płótnie, musi być zrobione tak zwane podobrazie. Podobrazie składa się z krosna drewnianego oraz z płótna rozciągniętego na tym krośnie. Dzisiaj Wam pokażę, w jaki sposób zrobić takie krosno. Musimy zaopatrzyć się w listeweczki, zwykłe listewki, które możemy kupić w sklepie z drewnem lub poprosić zaprzyjaźnionego sąsiada albo dziadzia, aby nam takie listeweczki zdobył. One muszą być tej samej długości, po to, aby wyznaczyć sobie ramkę. Natomiast zauważcie, że na końcu te listeweczki muszą być ścięte pod kątem czterdziestu pięciu stopni, po to, aby one mogły ze sobą się tutaj złączyć. Jak zrobić kąt czterdzieści pięć stopni? Bardzo prosto. Na pewno każdy z Was widział kiedyś kwadrat. Przekątna tego kwadratu, jeżeli byśmy przeprowadzili przekątną, ona tutaj daje nam kąt czterdziestu pięciu stopni. Jeżeli taki oto model przyłożymy, wyciętą połówkę przyłożymy do, do tego naszego elementu, będziemy mieć kąt czterdziestu pięciu stopni. Możemy wtedy dosyć łatwo takie dwie listeweczki ze sobą złożyć. Tutaj W miejscach styku możemy lekko posmarować to klejem, klejem, klejem do drewna, po to, aby nam te elementy mogły ze sobą się dokleić. Natomiast w miejscu łączenia możemy użyć tak zwa-, tak zwanego zszywacza tapicerskiego, popularnego takera. Ja pokażę, jak on działa. A zobaczcie, po ułożeniu wbija nam taką, taką oto, taką oto zszywkę. I tą zszywkami, jeżeli zszyjemy w tym miejscu, no to będzie to trwałe połączenie. Jeżeli będziemy mieć cztery takie ramy, zrobimy sobie takie krosno pod nasze podobrazie. Ale chciałem Wam dzisiaj pokazać jeszcze jedną ciekawą rzecz, mianowicie tak zwane krosno samonośne. Jest to troszkę trudniejsza konstrukcja, ale bardzo łatwa w gruncie rzeczy. Także pod kątem czterdziestu pięciu stopni należy naciąć listeweczkę, ale nie nacinając jej do końca. Należy zostawić pewien odstęp taki, aby pozostawić element. Oczywiście to można naciąć i dłutkiem y, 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 odczepić ten nadatek materiału. Natomiast ciekawa rzecz jest tutaj, mianowicie tutaj będzie w środku taka przestrzeń pusta. Ją można naciąć y, na przykład jakąś piłką do drewna, y, jakimkolwiek innym elementem. Natomiast zauważcie jedną rzecz, że po jednej stronie tego elementu ona jest do połowy, wystaje, tutaj jest przestrzeń pusta. Natomiast z drugiej strony przestrzeń pusta jest z tej strony, natomiast wystaje z tej strony. Dlaczego tak jest? Dlatego, że chodzi o to, aby kolejne dwa elementy, jeżeli my takie elementy będziemy mieć ze sobą, możemy je łatwo dosyć połączyć. One, popatrzcie, wchodzą ze sobą i się bardzo łatwo łączą, dając nam konstrukcję dosyć mocną i nazywa się to konstrukcja samonośna. Jeszcze jedna uwaga, zauważcie, te elementy nie są pełne, te listeweczki nie są pełne, ale mają taki tutaj rant, taki, taki garb jakby. Tą nadatek materiału, jeżeli macie pełną listewkę, można bardzo łatwo z, z, z pozbyć się tego naddatku materiału przez na przykład struk, struk do drewna. Powoduje co to? Powoduje to, że jeżeli płótno będzie się kiedyś, jak zaraz zamontujemy, będzie się opierało, ono będzie opierało się tylko na tym elemencie, nie będzie dotykało naszej ramki. Zademonstruję Wam złożenie tej ramki. Proszę, popatrzcie. Jeszcze tutaj ten elemencik. I właściwie, właściwie można by powiedzieć, że ramkę mamy Zobaczcie, gotowe. Ona jest dosyć sztywna. Teraz, aby na tą ramkę, musimy nałożyć płótno. Ja kupiłem taki zwój płótna, to jest akurat płótno lniane, natomiast ono jest jeszcze przy okazji zaimpregnowane. Te płótna malarskie się impregnuje po to, aby nie nasiąkały tak bardzo, tak bardzo farbami, którymi będziemy malować. Zobaczcie, ono jest akurat zrobione tutaj na wielkość tej ramki. Zauważcie jedną rzecz, że to płótno musi być lekko większe niż, niż ten element. Dlaczego? Dlatego, żeby to po prostu zagiąć i zaczepić. Ja już pokażę, jak to zrobić dalej. Tu mam już gotowe takie płótno. Zauważcie, ono jest już przygotowane. Te zszywki tutaj możemy zauważyć. On ma też już wyżłobiony ten rant, a to jest płótno, które zaczęło, zakładamy na ten element i z drugiej strony, zakładając go, musimy tu zadbać o to, aby nam się elegancko tutaj wszystko roz, ro, rozszczepiło. Możemy tu naszym, naszym zszywaczem tapicerskim przymocować w kolejnych elementach i wtedy otrzymujemy już gotowy, gotowe płótno. Zobaczcie, one dosyć równo tu jest rozłożone. Zauważcie, że kolor jest troszeczkę inny tego płótna. To jest akurat płótno bawełniane, ale właściwie nie ma to większego znaczenia. Te drobne pomarszczenia, które zapewne gdzieś mogą się przydarzyć, one znikną, dlatego ze względu na to, że płótno będzie się naprężało. Żeby się naprężało, można lekko zwilżyć wodą i właściwie jesteśmy przygotowani do tego, aby realizować swoją kolejną nową pasję, czego Wam serdecznie życzę. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.